Bracia Rodzeń.
Co to takiego to keto? No taka moda teraz, taka modna dieta gwiazd ostatnio słyszałem.
A no tak. Każdy sobie musi odpowiedzieć na pytanie, co dla niego znaczy keto. E, oczywiście w pewnych ramach. E, te ramy określamy właśnie teraz.
Jak rozpoczniesz styl życia niskowęglowodanowy, terapeutyczne ograniczanie węglowodanów, czyli keto, jak my to nazywamy zamiennie, i nie dasz, i, i, i nie dasz się im przekonać, że źle wyglądasz, że już może z-, przestań chudnąć, że sobie krzywdę zrobisz tym tłuszczem, czyli to jest stan umysłu.
Naprawdę.
Keto, styl życia niskowęglowodanowy i terapeutyczne ograniczanie węglowodanów. Wszystko skupia się na tym, aby obniżyć insulinę i aby twój organizm stał się elastyczny metabolicznie.
Co mamy na myśli mówiąc keto? My, bracia Rodzeń, zaraz Wam powiemy właśnie w tym filmie. A ja sobie tak myślę, że wiele osób mówiąc keto myśli sobie o tych pysznych, często reklamowanych przekąskach keto, które tak naprawdę ze stylem promowanym przez nas mają zero do czynienia.
Co to takiego to keto? No taka moda teraz, taka modna dieta gwiazd ostatnio słyszałem, że to nie ma nic, nie ma nic wspólnego z wycofywaniem chorób metabolicznych.
A no tak. Zaraz po zastrzyku.
Taka przejściowa moda gwiazd, więc <laughs> witamy, cieszymy się, że promujemy przejściową modę gwiazd. No tak w sumie kiedyś były yy, sztruksowe dzwony, teraz są rurki i to wszystko jest moda. Ha, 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 to nie było śmieszne. Tak naprawdę co to jest to keto?
To był taki suchar, nawet nie niskowęglowodanowy, czyli taki chamski przetworzony węglowodan.
Wiem, żałosne, ale spróbuj ty wybrnąć z tej sytuacji.
No to ja myślę, że trzeba odpowiedzieć sobie, co, każdy sobie musi odpowiedzieć na pytanie, co dla niego znaczy keto, e, oczywiście w pewnych ramach. Te ramy określamy właśnie teraz. Kiedyś keto klasyczne, czyli ponad sto lat temu, konstruowano w jeden konkretny sposób, czyli e, brano mnóstwo tłuszczu, osiemdziesiąt procent energii dziennej to był tłuszcz, a dwadzieścia procent to były węglowodany plus białko. Czyli to była dieta wysokotłuszczowa, niskowęglowodanowa i średnio białkowa. I to było stosowane w leczeniu padaczki lekoopornej u dzieciaczków, które były często z licznymi wadami rozwojowymi, na licznych lekach, które dawały objawy uboczne i tak dalej, i tak dalej. Keto takie, takie codzienne, lifestyle'owe do chudnięcia, do wycofywania insulinooporności, czyli nie do padaczki lekoopornej, to jest keto nie tamto, o którym my przed chwilą powiedzieliśmy.
I mówią w większości ci, którzy konstruują to keto gdzieś tam w jedzonku i w, w zaleceniach.
Dokładnie. Czyli keto takie zdrowe, które można utrzymać, które jest zmianą stylu życia, a nie tym terapeutycznym w zamkniętym szpitalu w lekoopornej padaczce, to jest po, po, po pierwsze ograniczanie węglowodanów do poniżej pięćdziesięciu Dbanie o białko w odpowiedniej ilości między jeden, dwa a dwa i pół nawet u tych osób bardzo aktywnych i nie banie się tłuszczu nasyconego, ale nie dodawanie go na siłę.
A dla mnie, skoro już pytasz, keto to stan umysłu. Dlatego, że trzeba być niezłym i odważnym, niezależnie myślącym człowiekiem, żeby nie dać się tym wszystkim, którzy prawdopodobnie jak rozpoczniesz styl życia niskowęglowodanowy, terapeutyczne ograniczanie węglowodanów, czyli keto, jak my to nazywamy zamiennie, i nie dasz, i, i, i nie dasz się im przekonać, że źle wyglądasz, że już może z-, przestań chudnąć, że sobie krzywdę zrobisz tym tłuszczem.
To prawda.
Czyli to jest stan umysłu, dobry stan umysłu, niezależność, wolność umysłowa, podważanie większości autorytetów, które mówią, że trzeba jeść często i do każdego posiłku dodawać węglowodany i że to jest prawda objawiona. Jeżeli ten stan umysłu przytrafi się tobie, to duża szansa, że wycofasz choroby metaboliczne, że zmniejszysz ryzyko chorób metabolicznych, zyskasz energię, zyskasz wolność, zyskasz jeszcze dodatkową niezależność i będziesz pięknie żyć. Wielu może być to nie na rękę, bo fajnie obserwuje się ludzi, jak ponoszą porażki, bo wtedy patrząc na taką osobę mówisz: dobra, ja nie mam tak źle, nie mam tak najgorzej, dobrze, że jemu się nie udało, to ja nie będę zaczynać tego keto.
I na pewno trzeba brać pod uwagę też fakt, że nawet ci najbardziej zagorzali ketomaniacy mają okresy w swoim roku, gdzie korzystają z dobrodziejstw natury, przyrody i lokalnej, lokalnego, lokalnej właśnie przyrody, na przykład jedząc sezonowe maliny, na przykład jedząc sezonowe truskawki i jedząc na przykład jabłuszka z jabłonki, która akurat u sąsiada spadła na twoją, na twoją część. I wtedy wiadomo, że nie jesteś w takim klasycznym stylu keto, czyli prawdopodobnie nie będziesz w ketozie żywieniowej, aczkolwiek to różnie bywa, bo jak jesteś bardzo aktywny, masz mięśnie i tak dalej, i tak dalej, to nawet przy wyższej ilości węglowodanów będziesz w ketozie.
Trwa przedsprzedaż książek. Szczegóły na naszej stronie internetowej. Zapraszamy.
Dlatego wspomniałem, my używamy bardzo często zamiennie tych, z tego stylu życia, to znaczy nazywamy go różnie. Keto, styl życia niskowęglowodanowy i terapeutyczne ograniczanie węglowodanów. Wszystko skupia się na tym, aby obniżyć insulinę i aby twój organizm stał się elastyczny metabolicznie. Czyli to jest taka sytuacja, gdzie ketony, czyli te dobroczynne cząsteczki wynikające i powstałe w wyniku spalania tkanki tłuszczowej, pojawiają się nawet już po niewielkim spacerze wśród niesamowitej zieleni.
Główna zasada to unikamy przetworzenia, unikamy nienaturalnych substancji, ale też dajemy sobie pozwolenie na ten okres przejściowy. Okres przejściowy, czyli no, wychodzenia z tego wysoko, wybitnie węglowodanowego stylu do adaptacji. No, twój organizm musi się przyzwyczaić i przypomnieć sobie, co się działo kiedyś, jak tych węglowodanów przetworzonych nie było.
Jak już walniecie w kciuka, dajcie znać w komentarzu, czy wasz stan umysłu to keto, czy wasz stan umysłu to jeszcze nie za bardzo, albo wasz stan umysłu to weźcie mi, o, uciekajcie z tego ekranu.
No tyle.
Jaki film?
To ja proponuję film z Seanem Bakerem, no ten to jest dopiero szarlatan przecież. Je tylko mięso i jakoś żyje. Nie dość, że żyje, to jeszcze dobrze wygląda, czuje się świetnie i ma duże mięśnie.
Można pięknie żyć, trzymajcie się niezależnie myślący ludzie, pa!